Moi drodzy, doszła, doszła kolejna osoba do konkurencji. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Czy Alan powinien dostać admina? Zobaczymy.
Czemu Anal ma mieć admina?
Anal. <laughs> Źle napisałeś swoje imię, wiesz o tym.
Bo ma działający mikrofon.
I <laughs> mama działający mikrofon i może mówić, ej, to dobrze.
Bo jest aktywny na Discordzie.
O, to super!
Bo chce zobaczyć, z czym to się je.
Z, a z czym to się je? Przecież to mnie Maciarus sprawdza. A no tak, jest, ty też jesteś kulą. Dobra, to ty też chcesz jeść. No, przepraszam, zapomniałem.
Bo jest kulą.
O mój Boże, on jest kulą! On jest kulą! On jest kulą! Chciałem zrobić fikołkę, ale zdałem sobie sprawę, że ta podłoga jest twarda, dlatego nie mam pojęcia, co odwaliłem, ale mam nadzieję, że tego nie... <laughs> Dobra.
Bo był jednym z najlepszych donaterów.
O mój Boże, on donatował, przecież on jest sponsorem! O mój Boże, Anal... Alan sponsor! Jezus Maria! To jest, to jest wielka prawda.
I to tyle. Pa, pa.
Pa, pa! Omg. O, cześć, Rewo. Nie, nie chcę ci... No, myślę, że konkurencja nowa jest potężna. Przecież to jest takie grube, ten film.